Cześć, nazywam się Tomasz Schmidt i jestem fryzjerem. Zaprosiłem Was do swojego salonu w Warszawie, żeby Wam pokazać coś niezwykłego, coś innowacyjnego. Słuchajcie, mam 22 lata stażu pracy, w związku z tym są takie dni, że myślę sobie, nic już nie może zostać wymyślone, nic mnie nie zadziwi. A jednak. Najszybszy zabieg świata o właściwościach medycznych. Chciałbym Wam pokazać najkrótszy zabieg medyczny świata, który możecie wprowadzić do swoich salonów i podnieść prestiż swojego salonu oraz swoje kwalifikacje. Mam nadzieję, że jesteście gotowi i ciekawi tego, co chcę Wam pokazać. Słuchajcie, Ania jest już po badaniu mikrokamerą. Jej skórę obejrzałem pod mikrokamerą, w związku z czym pokażę Wam zdjęcie przed i po wykonanym zabiegu. A teraz przystępuję do zabiegu i zaraz Wam opowiem, co jest w tym takiego niezwykłego. Zaraz zobaczycie zdjęcie z mikrokamery, jak wygląda skóra głowy po tym oczyszczaniu, jak wygląda włos po oczyszczaniu. Ja naprawdę, słuchajcie, znacie mnie już na tyle, że wiecie, że nie polecam niczego, czym sam nie jestem zafascynowany. To jest taki przypadek, który śmiało mogę Wam z czystym sercem polecić. Działajcie, CarboJack moim zdaniem sprawdza się świetnie. Polecam.